Nazywam się Kamila Urzędowska. Jestem aktorką. Od dzieciństwa fascynowali mnie ludzie i ich historie. Tam, skąd pochodzę, nigdy nie przyszło mi do głowy, oglądając filmy na szklanym ekranie, że mogę być częścią tamtego świata. Aktorstwo to część drogi, którą próbuję odkrywać w tak krótkim czasie. Od zawsze pociągały mnie wyzwania, to co nieznane. Każda nowa rola jest piękną przygodą, próbą szukania odpowiedzi o człowieku, emocjach, jego prawdzie i jego historii. Dzięki moim bohaterkom rozwijam się i dojrzewam. W miejscu, w którym jestem teraz, filmowy świat stał się też moim światem.